Dzień dobry, nazywam się Danusia Kuźnik i witam Was na naszym dzisiejszym live'ie. Mam nadzieję, że ktoś tu się zaraz pojawi i jeśli tylko będziecie ze mną, to machnijcie ręką albo mrugnijcie okiem, żeby było nam łatwiej, żeby mi też jest dzięki temu, o, już ktoś się pojawił. Dzień dobry, kimkolwiek jesteś. Miło mówi się do osoby, już do dwóch osób. Miło mówi się do dwóch osób, do trzech, do pięciu. Wtedy ten komunikat jest zaadresowany. Jak pewnie zdążyliście się zorientować, już od chyba 10 dni spotykam się z Wami na live'ach. Do tej pory spotykaliśmy się w takim obszarze tematów związanych z samodzielnością. Z samodzielnością dziecka, tego jak do niej doprowadzić, jakie mamy ograniczenia w tym, jakie mamy zasoby, jakie mamy sposoby czy triki na to, żeby to dziecko wychować do samodzielności. A dzisiaj obiecałam, znaczy właściwie wczoraj obiecałam, że dzisiaj spróbuję krótko, bo to nie będzie tak długo jak do tej pory, spróbuję krócej opowiedzieć Wam o tym, co nas zainspirowało do tego, żeby przygotować kurs o rozwoju seksualności, o rozwoju seksualnym dzieci, seksualności dziecka od poczęcia po dojrzałą, ukształtowaną, spójną tożsamość takiego młodego, dorosłego człowieka. I co mam na myśli, mówiąc, co nas do tego zainspirowało? Nas, czyli mnie i mojego męża, Marka, jesteśmy małżeństwem już, właściwie to jest niemożliwe, ale jesteśmy małżeństwem od 21 lat, prawie że jeszcze brakuje nam tylko kilku miesięcy do tego, żeby tak było. Mamy czworo dzieci. Mój mąż jest psychologiem, psychoterapeutą, ja jestem pedagogiem, logopedą. Jak ktoś pracuje w edukacji, to trudno być jednej specjalności nauczycielem, zwykle mamy kilka. Od lat pracujemy z ludźmi. Od lat pracujemy z ludźmi, prowadzimy szkolenia, warsztaty, prowadzimy konsultacje również dla rodzin i małżeństw. Ale taki pomysł o tym, żeby skonstruować ten projekt, ten kurs, właściwie zawdzięczamy naszym dzieciom. Część z naszych dzieci jest już dorosła, część jeszcze nie. Część z tej niedorosłej części jest już bardzo blisko do dorosłości, w związku z czym rzeczywiście spędziliśmy ze sobą już spory kawał czasu.
Dzieci odkąd pamiętają, odkąd o tym mówimy, zawsze powtarzały, że jeśli chodzi o rozmawianie na tematy związane z seksualnością, z seksem, z ciałem, z płciowością, z kobiecością, męskością, nie ma w naszym domu problemów, nie ma w naszym domu tabu, nie ma w naszym domu zawstydzeń, nie ma w naszym domu niewłaściwych pytań. Bardzo często to w takim cudzysłowie mówimy o tym, że to są rozmowy przy rosole, choć one się odbywają również i przy jajecznicy czy przy płatkach kukurydzianych, tak? Przy śniadaniu. Naprawdę w bardzo różnych sytuacjach, nieopatrzonych żadnym szczególnym, nie wiem, żadną szczególną ceremonią, że oto teraz zbierzemy się wieczorem, żeby porozmawiać o tych sprawach. Nie. Oczywiście, jeżeli któreś z naszych dzieci potrzebuje o tym porozmawiać w takiej konfiguracji sam na sam, to to się odbywa. Natomiast chodzi o to, że ten temat po prostu funkcjonuje tak samo jak funkcjonuje, nie wiem, zakup butów, wyjście na spacer, imieniny, urodziny, kwestie szkolne. Ten temat po prostu jest obecny. I to był taki jeden z takich impulsów, który nas pozytywnie sprowokował do tego, żeby zająć się tym tematem. Drugi jest taki, że my po prostu razem z moim mężem lubimy gadać, tak? Lubimy mówić i tak nie, może to nie jest skromnie, ale też myślę sobie, że nie ma co czekać na jakąś fałszywą skromność, że czasem zdarza nam się mówić z sensem. W związku z tym no, jesteśmy teraz w domu, mamy więcej czasu i pomyśleliśmy o tym, że no to w takim razie wykorzystajmy ten czas jako dar, wykorzystajmy ten czas jako sposobność i spróbujmy zrobić coś, o czym zawsze marzyliśmy, tak? Czyli spróbujmy dać trochę z siebie w tym kawałku. I coś, co dla mnie jest jakby bardzo, bardzo ważne, kiedy myślę o tym kursie, to to, że ten temat seksualności, ten temat w przypadku małych dzieci, odpowiedzi na pytania, skąd się wziąłem, co to jest miłość, co to jest seks, jak się robi dzieci, czy dzieci się kupuje, co ma do tego kapusta czy bocian. To są tematy, które bardzo wielu rodziców wprawiają w taki stupor, osłupienie, taką myśl, <gasps> zaczyna się, zaczęło się, co ja mam teraz zrobić? Niech ci tata wytłumaczy, niech ci, nie wiem, podsunę ci jakąś książeczkę, że wymaga to, że powoduje to bardzo dużo takiego zakłopotania wśród rodziców.
Efektem takiej mojej pracy z rodzicami na warsztatach jest na przykład wyciąganie takich wniosków o tym, że nie wiem, wyobraźcie sobie, rozmawiam z mamą chłopca z czwartej klasy i ta mama mówi, aha, czyli jak ja teraz porozmawiam z nim o tych sprawach, to może już być za późno. No ja myślę, że to już może być za późno. I o tym też rozmawialiśmy, o tym, czy naprawdę jako rodzice chcemy, żeby odpowiedzialność za edukację seksualną naszych dzieci, za towarzyszenie ich rozwojowi seksualnemu przejęły takie kontakty łazienkowe. Tego, że chłopcy, koledzy, koleżanki, taka nomenklatura korytarzowo-podwórkowa, żeby to ona wyznaczała sposób myślenia czy mówienia na tematy związane z płciowością, czy też chcemy mieć pierwszy głos. Wiadomo, że głos kolegów będzie, on wybrzmi, tak? Wiadomo, że on będzie miał znaczenie, ale te pierwsze takie głosy są nasze, chyba że chcemy to odpuścić, tak? I tak sobie myśleliśmy, przygotowując ten kurs, że to jest takie narzędzie dla rodziców, którzy chcą towarzyszyć dziecku w rozwoju seksualnym, tak samo jak chcą mu towarzyszyć w rozwoju fizycznym i na przykład uczymy jazdy na rowerze, jak chcą mu towarzyszyć w rozwoju poznawczym i uczymy dodawania 1 dodać 2, czy jak wygląda litera A. W rozwoju, nie wiem, artystycznym wysyłamy dzieci na liczne zajęcia artystyczne, umuzykalniające, plastyczne, a tą sferę seksu zostawiamy na taki moment, zapyta, odpowiem, uff, mam z głowy. W tym pierwszym momencie, bo w okresie przedszkolaka te pytania się pojawiają, tak? To się musi zadziać, tak? To pytanie o to, skąd się wziąłem, ono musi zaistnieć w głowach waszych dzieci. I drugi taki bardzo istotny, aha, jeszcze też taki rodzaj dygresji, że ten temat edukacji seksualnej jest tematem niezwykle energetyzującym taką dyskusję społeczną, tak? Czy ten program wychowania seksualnego zły, tamten dobry, ten ma nadużycia, ten przekłamuje, ten odbiera rodzicowi możliwość, nie wiem, wpływania na to, co dziecko wie i co dziecko słyszy. No to pomyśleliśmy, przygotujmy takie narzędzie, które nie odbiera rodzicowi możliwości oddziaływania na dziecko w tej kwestii, ale właśnie daje mu taką możliwość, żeby oddziaływać na to dziecko w taki sposób, w jaki chcemy. Witaj, Reniu, miło mi Cię tu widzieć. Bardzo fajnie widzieć znajome twarze. Witajcie.
Więc nasz kurs rozwoju seksualności dziecka jest właśnie czymś takim. Jeżeli chcesz towarzyszyć swojemu dziecku w jego wszechstronnym rozwoju, tak, to trudno pominąć sferę rozwoju seksualnego, ten obszar rozwoju seksualnego, lub trudno go uważać za taką marginalność, tak? Za coś, co tylko sobie, nie wiem, właśnie od czasu do czasu, nie wiem, ze skrępowaniem, z zawstydzeniem, na co sobie zerkniemy. I drugi taki bardzo ważny kawałek to jest okres dojrzewania. Wszyscy mówimy o tym też jako edukatorzy, jako wychowawcy, jako rodzice. Wiemy też o tym, że okres dorastania, ten okres nastoletniości jest takim czasem zawirowania na wielu płaszczyznach u dziecka. I mówimy o emocjonalnym, mówimy o psychicznym, mówimy o fizycznym, o hormonalnym, o naprawdę wielu, wielu aspektach. A naprawdę w tym mówieniu o tym, co się zmienia u nastolatka, taki może kawałeczek jest poświęcony temu, co się zmienia w sferze seksualnej, a wiecie, że zmienia się wszystko. Po prostu zmienia się wszystko. Skoro wywraca się myślenie o wartościach, o rodzinie, nie wiem, o wierze, o modzie, o przyszłości, o edukacji, to jak może nie wywrócić się myślenie o seksualności, tak? Czy o mojej płciowości, o mojej roli, którą mam do spełnienia, czy której muszę poszukać w sobie. Jak to może się nie zmienić? No i teraz wyobraźcie sobie, jeżeli mój kontakt z dzieckiem w tym... Dzień dobry, Ewelina. Jeżeli mój kontakt z dzieckiem w tym obszarze ograniczył się do powiedzenia mu, że dziecko bierze się z brzucha mamy, wtedy kiedy dziecko miało 5 lat, a teraz ono ma 15 i ja chciałabym z nim zawiązać jakąś, nie wiem, porozmawiać o tych sprawach, to warto sobie zdawać sprawę, że jak dziecko ma 15 lat, to ono nas może nauczyć czegoś na temat tych spraw. Natomiast my, kiedy przyjdziemy, żeby zaproponować taką rozmowę, taką wiecie, zabił dzwon, rodzic się obudził, przyszedł, teraz będę cię tutaj oświecać, tak, synu czy córko, to cześć Tomku, to wiedzcie, że to za późno, tak, i że wtedy wyskakujemy jak Filip z konopi i przychodzimy ze swoim kagankiem oświaty do cywilizacji, która nas absolutnie już nie potrzebuje, a bardzo potrzebuje, tak, bo wewnętrznie bardzo potrzebuje, natomiast mentalnie, psychicznie to jest już ktoś daleko dalej niż my go pamiętamy, bo my go pamiętamy jako przedszkolaka pytającego o to, skąd się wziąłem. Więc ten okres nastoletniości i tego, jak tego nie przeoczyć, jak zwrócić uwagę na różne ważne kwestie, nie wiem, takie pojęcie, które pojawia się często w tej edukacji seksualnej, czy w tym obszarze dotyczącym seksualności, jest na przykład masturbacja. Bardzo wyraźnie, bardzo wyraźnie, dokładnie tłumaczymy je Na przykładzie dziecka w tym wieku przedszkolnym, tak, czy wczesnoszkolnym, jak to rozumieć, jak na to patrzeć, jak go nie skrzywdzić. I bardzo wyraźnie tłumaczymy to, jak na to patrzeć w okresie nastoletnim, tak, co z tym możemy zrobić, czy co z tym może zrobić nasze dziecko. I to jest cały taki kawałek edukacyjny, jest bardzo obszerny w tym kursie, tak? I pomyśleliśmy o tym, że wszystko to, o czym rozmawialiśmy z naszymi dziećmi, chcielibyśmy też pokazać Wam, tak, żebyśmy mogli się spotkać w tym razem. Natomiast, ja już to pisałam w paru miejscach, coś, co jest dla mnie absolutnie genialne w tym, i mówię też jako ktoś, mówię to jako ktoś, kto to wymyślał, ale też jako ktoś, kto uczestniczył w tej produkcji, jakby w realizacji tego projektu. Jest taka nitka, która ciągnie się przez wszystkie odsłony tego kursu, taka nitka, która odsyła mnie jako rodzica, czy ciebie jako rodzica, do pracy nad sobą w obszarze swojej własnej seksualności. Ja jakoś mam takie głębokie doświadczenie, że jak nie masz, to wszystko, co opowiesz swojemu dziecku na ten temat, będzie jakimś rodzajem teorii. Wiemy, co jest teorią. Czasami one są doskonałe i działają, a czasami jak teoria odkładamy je na półki z książkami. Natomiast jeśli moja seksualność będzie czymś, co ja mam bardzo mocno rozpoznane, co ja rozumiem, co ja lubię czy kocham w sobie, co jakoś, nie wiem, kocham też w swoim partnerze, no to jeżeli ja to będę widzieć w taki sposób, to w taki sposób będę mogła towarzyszyć swojemu dziecku w rozwoju jego seksualności. Nie będę mu pokazywać teorii, tylko będzie mogło patrzeć na praktykę, tak? Będzie mogło uczestniczyć w praktyce, tak? W związku z czym to jest dla mnie unikat, że w tym kursie jest też sporo takich materiałów do pracy własnej, nazywamy je arkuszami, tak? Ale możecie je nazwać w dowolny, właściwy dla siebie sposób. Jest ich bardzo dużo i one w dużej mierze odsyłają do takiej refleksji, autorefleksji, do obserwacji, po to, żeby móc wyciągać wnioski, żeby to nie była kwestia przypadkowości w tym towarzyszeniu dziecku w rozwoju seksualnym. I teraz tak technicznie opowiem jeszcze, że cały ten kurs jest bardzo duży, tak? To jest potężna, potężna rzecz. Ona się składa z tak zwanych, tak sobie to ponazywaliśmy, <clears throat> z 10 odsłon. W związku z tym, że każda z tych odsłon zajmuje prawie godzinę nagrania, to podzieliliśmy to na dwie części. I pierwsza część opisuje taki okres od poczęcia dziecka, a nawet jeszcze przed. To może być bardzo ciekawe dla niektórych z nas.
Po 7-8-latki mniej więcej kończymy na tym etapie. Druga część natomiast zaczyna od tego etapu, idzie przez okres nastoletni, któremu poświęcamy sporo czasu w naprawdę różnych poziomach dojścia do tego nastolatka i kończymy na dojrzałej, ukształtowanej tożsamości, zintegrowanej seksualności, na takim młodym człowieku, który ma to wszystko dobrze poukładane. <clears throat> Wygląda to technicznie tak, że jest to nagranie, na którym my opowiadamy, Wy możecie widzieć prezentację, natomiast w PDF-ach, które są dołączone do poszczególnych odsłon, możecie ściągnąć materiały do wydrukowania i do takiej pracy własnej. Czyli to jest taki komplet. W tej chwili w naszym sklepie na stronie www.kuzniki.com.pl można kupić gotową część pierwszą, czyli 5 godzin, 5 odsłon nagrań dotyczących tego pierwszego etapu i poczekać na część drugą, która ukaże się na pewno, zostanie dołączona pod koniec, do końca maja na pewno już będzie całość zgrana, zmontowana i umieszczona na stronie. Więc można kupić pierwszą, poczekać na drugą, a można też w okazjonalnej, promocyjnej cenie nabyć obie części równocześnie, czekając cierpliwie na tę drugą część, bo i tak w pierwszej będziecie mieć materiał do pracy, do obserwacji, ten materiał refleksyjny, o którym mówiłam. To tak wygląda to technicznie. I jakby wrócę jeszcze raz do tego, o czym mówiłam na początku, że w moim przekonaniu taką wartością dodaną tego kursu jest fakt, że to my jako rodzice możemy przejąć realną odpowiedzialność za to, jak kształtuje się tożsamość seksualna, jak kształtuje się seksualność dziecka. Nie oddawać tego komuś, nie wiem, osobom trzecim, systemowi, wychowawcom. No to jest bardzo dziwne, gdybyśmy czekali na to, że ktoś to zrobi za nas. A w ten sposób, jeśli czasem się obawiamy, że nie wiemy, co powiedzieć, nie wiemy, jakich słów użyć, nie wiemy, ile odpowiedzieć na to pytanie, które dziecko zadaje zgodnie z wiekiem, ile ono jest w stanie przyjąć, tak? Też nie chodzi o to, żeby dziecku, które zadaje, ma 4 lata i zapyta: mamo, mamo, skąd się wziąłem, czy tato, skąd się wziąłem, udzielić lekcji anatomii, tak? To nie o to chodzi. Mam nadzieję, że wszyscy to wiecie, ale jak nie wiecie, to się tam dowiecie. W związku z czym, no, takimi informacjami chciałam się dzisiaj z Wami podzielić. Bardzo serdecznie Was zaprosić do zapoznania się z tym kursem. Być może, jeśli jest tak, że wszystko macie tutaj ułożone, wszystko macie <clears throat> ogarnięte, nie ma tutaj żadnych wątpliwości czy niejasności, to być może nie potrzebujecie tego kursu, ale wtedy poproszę Was, jeżeli to jest możliwe, o to, żebyście powiedzieli o nim innym.
Być może dla kogoś to będzie coś, co mu przyniesie ulgę i uratuje go w tym napięciu, którego doświadcza. Już zupełnie na koniec opowiem o tym, ponieważ gdzieś już wspominałam na którymś live'ie o tym kursie, tak tylko w ramach PS do któregoś filmu i potem taka dyskusja się odbyła w komentarzach, że właściwie to ten kurs powinien się nazywać O seksie przy rosole, ponieważ rzeczywiście, tak jak mówiłam na początku, w naszym domu o seksie rozmawia się przy rosole i inspiracją taką, która nas też pchnęła do przygotowania tego całego wydarzenia, była taka rozmowa naszej córki, która wspominała o lekcjach wychowania do życia w rodzinie, gdzie jako nastolatka już, gdzie nauczyciel pytał, kto dotrzymuje tych informacji dotyczących seksualności od rodziców. I rękę podniosła tylko ona. Na 20-osobową klasę to nami wstrząsnęło. To jakby możecie mi wierzyć, to nami wstrząsnęło, bo to taka myśl, kurczę, czyli to kto to robi? Kto pomaga temu 14-latkowi, 13-latkowi, 12-latkowi przez to przejść, zrozumieć, co się w nim dzieje, nie wiem, zabezpieczyć go przed różnymi niebezpieczeństwami, które na niego mogą czyhać w tej kwestii, przed jakimś rodzajem niejasności. Kto to robi, tak? Jedna osoba na 20 mówi o tym ze swoimi, w klasie dostaje informacje od rodziców na ten temat. To było przerażające. Bardzo życzyłabym Wam i Waszym dzieciom, żeby nie musiały szukać tych informacji w internecie, od koleżanek czy kolegów w toalecie, czy przez przypadek przykro się sparzyć, tak? I na tej podstawie zyskiwać informacje, ale żebyśmy to my jako rodzice byli kimś, kto naprawdę dostarcza wiadomości realnych, spójnych i takich trzymających się kupy, takich umocowanych w nauce, umocowanych w wartościach, umocowanych w naszym własnym doświadczeniu. Tak jakoś bardzo Wam serdecznie tego życzę i mam nadzieję, że gdzieś spotkamy się w czasie tego kursu. Jeszcze raz serdecznie Was zapraszam. A na koniec mam nadzieję, że zobaczymy się jutro o 18:30 na kolejnym naszym spotkaniu z cyklów wychowawczych. O tym, o czym będzie, zawiadomię Was jutro rano. Śledźcie nasz profil. Do zobaczenia, powodzenia, trzymajcie się.